Twój patent na bycie dziewczyną gangsterem, bo jesteście tak różne y, z twoją siostrą i to jest fantastyczne.
E, nie wiem, jaki patent, tak po prostu się stało, że nagle ja starałam się nosić jakieś ciuszki takie bardzo, bardzo kobiece, ale jakby to nie odpowiadało mojej osobowości, więc e, zaczęłam chodzić bardziej luźniej ubrana e, i szukać tego stylu swojego i gdzieś tam się znalazł. E, ja pamiętam nawet, jak założyłam pierwszy raz czapkę e, i szłam ulicą i ludzie się tak patrzyli, że aż mi było głupio, ale za drugim i trzecim razem po prostu było ich sprawa. I tak zaczęło się, że zaczęłam chodzić w czapkach, w luźnych spodniach, chociaż teraz mam rurki, hejka, więc jest okej, zmieniam.
Patrząc, jak tańczysz, trudno uwierzyć, że na początku twoja mama cię przekonała do tego.
Tak, to była mama, która zaprowadziła nas na zajęcia, a ja się tak naprawdę zajmowałam wcześniej piłką nożną, o dziwo. E, ale jak to mama i, dziewczy- i mająca córkę, wiadomo, że to nie jest e, sport kobiecy, więc poszliśmy na zajęcia taneczne z Asią e, i tańczyłam, bo tańczyłam, ale gdzieś tam było to załamanie i wtedy moja siostra nawet, e, to jako druga mnie zaprowadziła z powrotem na salę. No i potem e, odnalazłam swój styl, czyli hip-hop. E, i to już nie był towarzyski, to już nie był taniec nowoczesny czy jakiś inny, kol- inny taniec, tylko hip-hop. I w tym się odnalazłam, to pokochałam. Chociaż nie zaprzeczam, e, że lubię bardzo rzeczy e, emocjonalne i myślę, że jeszcze w tym programie to zdążę. Mam nadzieję, że zdążę to pokazać.